Live.
Może przyjdę. Dobra widzowie, jesteśmy już z powrotem. Teraz sobie zagramy z Kacprem Battle Royale. Pokazuję skiny, widzowie.
Siemanko.
No, Kacper jest na live pierwszy raz.
Skiny? Ej, poczekaj.
dziewiętnaście.
Poczekaj. Jest Snoop Dogg, Juice WRLD, ten coś.
No, takie skiny ogólnie. Ogólnie takie skiny.
Kacper.
No.
Ja zrobiłem tego TikToka, że ty masz live'a i trzydzieści dwa wyświetlenia są już.
A na, a na live są dwie osoby.
Nie. To jedna osoba.
Jedna osoba.
Jedna osoba.
No bo Kacper, Kacper już wyszedł.
Ja wyszłam.
Ja dałem ci łapkę.
Dobra widzowie.
Rozpoczęto dwadzieścia sekund temu.
Subskrybujcie. Subskrybujcie.
Ja, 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 mam, ja robię live'a tak, że włażę tam, gdzie mam na przykład latarkę,
Patrz, co jest moje.
Subskrybujcie.
a potem idę i mam
Subskrybujcie kanał Ise Kacper.
a potem mam zrób rzut ekranu, a teraz mam tak, mogę robić na żywo.
O.
Albo na Twitchu mogę robić też live za, za,
No wiem, ja mogę na, ja, ja też mogę na Twitchu.
za darmo, nic nie trzeba robić.
Widzowie, napiszcie komentarz, czy chcecie z Twitcha. Czy, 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 czy chcecie streamy na Twitchu.
No.
Może zacznę robić.
Ja chyba jutro robię.
Mogę ładowarkę. Mogę ładowarkę.
A, widzowie, ja muszę, ja zaraz przyjdę. Tam coś pogadaj do widzów. Jak coś, to za mnie graj. Jak coś, yy, to poleć mi, poleci, poleć tam.
Yy, nie umiem grać na kompie, ale okej, postaram się. Yy, siema widzowie, nie umiem grać na kompie, ale postaram się coś tu wykombinować za Kacpra, bo on poszedł po coś.
A co ja, co ja mam powiedzieć, jak ja nie wiem grać na kompie?
Ja, ja gram na P S-ie ogólnie, więc y, ja y, nie umiem na kompie grać, więc...
Ja też trochę nie wiem. Mój, nasz kolega Wiktor jest dobry, prawda, Łukasz?
No. O!
No.
Jest! Nie wiem, co się dzieje.
Jestem, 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 nie, nie rób nic.
Ej, jak podziękować?
B, B.
Sorry, sorry. Już się odsuwam.
Dobra, zostaw to.
Gdzie lecimy?
Ma zaznaczone jest. Masz. Tu sobie podłącz.
Dobra.
Tu, tu. Podziękuj kierowcy busa, Kacper.
Ja już dałem.
Aha, dobra. To lecimy tutaj. Ja lecę sobie dokładnie na ten domek. Dokładnie.
Ej, Kacper, potwierdź widzą, że Wiktor jest O P na kompie.
No, no. Ale i tak na P S-ie.
No. I ty, on jest lepszy na P S niż na kompie, widzowie.
Mm, tak. Ja lecę dokładnie na ten domek.
No. Ja tak.
A tu mój, tu moja miejscówka. Ej!
Ej. Ja idę szybko na dół.
Ja to, ej, na dół ja!
Ty masz tam broń, a rękę masz. Aha, ty spadłeś na sam dół.
Arka.
No tak.
O! A on ma już epicką A R-kę.
Typek u góry.
Typek na dole. Chodź, podjeżdżamy.
Da. Czekaj, pompa.
Podjeżdżam.
Wyjeżdżam i rozjeżdżam.
Trolka?
Oho!
Aha, fajnie, jak on nie zginął? Bambik.
On ma pompę, dej.
Tylko bambiki nie giną.
Kamper. Kamper to był. Za drzwiami się kampił. On się za, za drzwiami kampił, on tu jest. No moja E L K. O, weź kartę i be, mini wypij, mini, miniski.
Papa.
Nie, do karty powiedzieć, żeby nie wchodziła.
Mnie tutaj nie było.
Kasper na chwilę poszedł, ja będę za niego y, tutaj komentować, ale tylko przez chwilę.
Ja jutro będę robić live'a.
Kasper już jest.
Chcecie być? Chcecie być u mnie jutro?
Na czym?
A wiesz co? Nie, dzięki. Nie no, ja mogę, ja mogę.
Ale co?
W domu, Łukasz. U mnie w domu.
A nie, to jednak nie. I tak bym nie chciał.
Aha.
A gdzie ty idziesz? Ja nie mogę, jaki bot?
Daj, dawaj gotowość.
No miały... A mi...
cztery H P.
Gotowość dawaj.
Łukasz porówna sobie epicką A L-kę z zieloną.
To nie była A L K po pierwsze.
On się zabił pompą.
O. Nie, z karabinu.
A właśnie, z karabinu, z karabinu.
Mnie z pompy.
Gdzie z pompy, bo mamy ustawioną tą pompę.
Bo tutaj było ten opóźniony i widzę, zauważyłem. On go z karabinu.
Kacperek,
No.
ty do mnie tu przyjść na live'a do domu?
Nie wiem.
Ej, Kasper, a ty oglądasz tego live'a?
Ja nie.
Nie.
Wejdź na tego live'a.
Ej, to patrz, jedna osoba ogląda.
W tej chwili!
Ej, jedna osoba ogląda i to nie jest Kacper.
To ty jesteś.
Mm.
Tak, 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 nie rozumiesz czegoś?
Mm. Mm. Mm.
Tak, Łukasz, jest jedna osoba.
A weź wypapalaj.
Łukasz.
Nie, to nie ja.
Ty.
To
Ja P D.
Siema.
prawda.
Ej, weź tak nie mów.
No to ja, to nie jest bot.
Ale aim, ale aim.
I aim!
Nie, to na pewno nie jest y, mój kolega. Taki, co ma, taki, co się nazywa na D.
Aha.
Gin, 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 czemu to nie jest przeładowane?
O mnie mówisz?
<laughs> Ja P D.
O mnie mówisz, że jestem kolegą na D?
Ja? Szybko, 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 dobi, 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 dobi. Mam dwie, nie prze... mam dwie bronie.
A to, to, by, to było do mnie?
Zalamo. No.
To teraz mówię jeszcze chwilę. Ja mam takiego kolegę, który się nazywa Nada.
Co? Na D, kolega, to y, po, po live ci powiem, o kogo chodziło.
No.
Ja ci napiszę.
Ode mnie pewnie.
No kiedy ten stop live?
Tylko nie mów tego na, tylko nie mów tego na live'ie, o kogo chodziło.
Ja nie wiem, o kogo chodzi.
Bo się go nie spytaliśmy i nie możemy.
No.
Jak on nie wie.
Bo on nie pozwala ogólnie. Bo on jeszcze nie, w sumie on chyba... On ma TikToka zresztą, ale nie, nie, nie z głosem. Więc nie możemy niestety. Ja lecę na ten domek dokładnie.
What the hell? Gdzie ja lecę?
Nie słychać.
Zagapiłem się na live'a twojego.
A załapałaś się na live'a.
Ja sobie włazę na YouTube, a tam live trwa.
No właśnie.
A skaczę.
O!
O kurde.
Ale bocik.
Dead?
Ale urwał!
Uuu. Bigek, bigek.
Już lecę.
Tak, bigek, bigek, bigek.
Jest lecę.
Bigek, tak, bigek.
Chodź do mnie, Kacper.
Bigek.
U.
Fajnie.
Ty ginie?
Jaki N P C?
Ja nie.
Chodź tu.
Dobra.
Erka.
Nie.
Jest z dupy wzięta.
Mam pompę do ciebie.
<laughs> Ja P D.
A Elka.
Widzę.
Strzelam, leży?
Dead. Kolejny tam jest.
Gdzie?
Ja tutaj jest.
Tam.
Ej, Kuba! On nas nie zabija, ale ej, ale ej.
Leży.
Widzisz jego aim?
No. A widzisz mój aim?
Masz bi, masz big.
O, dzięki.
Ja mam epicką pompę.
O, patrz, tu ma jedno wyświetlenie.
Ja też. Wow.
Jedno wyświetlenie i to chyba to.
Dobra, idziemy po tego Kacperbota, gdzie daje nam ten klucz do sejfu.
No.
Ja chcę zaznaczyć, gdzie ten sejf jest.
A to ja wiem, gdzie ten safe.
Tak, tutaj.
Przeskakujemy sobie na drugą stronę. W ogóle kiedyś były takie impulsy, które mniej wybijały. A ja te y, za to ogródka też dostanę. Dostanę.
Te impulsy rzadkie, one były zbugowane, bo jak
Nie ma, bo on patrz,
On jest czasami
się leciało, to się
daj, bo on
tylko.
ubijało.
czasami jest tu.
Aha!
Patrz,
No dobrze.
on tutaj też jest.
Tu? Dobra, pójdę tam.
Aha, no, bo dwa miejsca się respi, albo tutaj,
On... Ej, a jak go rzucę, to będę mieć taką lotnię tą?
Aha, to jest taki chodzący launchpad.
albo tam, na dziewięćset metrów.
O, mam, mam launchpada.
No to nieźle.
Ej, jak go muszę wziąć? No, bo znajdę sobie. A w sumie go wezmę, poczekaj.
Nie no, co ty robisz?
Chodź, Gluciu.
Gluciu, ale glucio.
Chodź, mam dla ciebie apteczkę.
On nie potrzebuje.
Masz, masz epicką pompę.
Chodź tu.
On jest Sigma. On nie potrzebuje apteczki.
A nie, bo ja, ja nie mogę go tu zostawić. <laughs> Wtedy on nie pójdzie ze mną.
Masz epicką pompę.
Przecież on tu zostanie przecież później.
No tak.
O, dobra, dobra, na pewno lepszą misję teraz mam będzie.
Słyszysz?
Ja wolę tą strzelbę, no słyszę.
Słyszysz?
Ja wolę tą strzelbę oni niż tą szybką na pewno.
Ale urwał.
Ej, nie mów tak!
Ja też mam epicką.
Ale to nie jest brzydko.
Ty jesteś brzydki.
Ty masz coś z muszczkiem?
Chyba ty.
Ej, to ty masz, to ty rzuciłeś portal? Tak.
No.
Mimo że rzuca portale, to i tak będzie wolniej ode mnie tam.
Jest, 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 jest.
O, jest glucio.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Jest glucio.
Okej.
Jest, jest.
A jest glocio. Glocio.
Chyba otworzyć.
Daj temu botowi. Daj botowi. Um, wymień się za klucz.
Dzięks.
Masz?
Mam.
Dobra, w ogóle mnie już na tym live'ie prawie nie ma.
Tak,
<laughs> Ej, ten live już trwa no z pół godziny.
Dobra, potem ja też mogę chyba zagrać, albo nie, nie.
Nie, ty nie będziesz grał, ty, ty, ty przynudzasz.
Eee.
No żartuję.
Co? E, mam czy Łukasz nie gra na Xboxie?
Um, bo ja nie chcę. Ja nie chcę grać, ja wolę komentować. Ja się bardziej sprawdzam w roli komentatora.
No.
Tymczasem y, mój film.
Dobra, otwieram sejwik. Ja tylko potrzebuję lepszą karabin, lepszy już mi to wystarczy.
Ja też karabin właśnie.
Bo mamy... Idę na, idziemy na boki najpierw.
Co to jest? O, lepsze.
Mam...
Lepsza arka.
Wejdź sobie na live'a i zobacz, co mam.
Co on ma?
Wejdź sobie na live'a, to zobaczysz.
Właśnie.
Ja co za gówno.
Uuu.
O!
Proszę tak nie mówić na mój, na mój live. Na, na my life.
Solka.
No, my, my life.
My life.
Co ty, Kacper, masz?
No wejdź na live'a i zobacz. A tu, tu, stąd też jest? Aha.
Złoto.
Jakie dżawno.
Tylko tam może być lekkie opóźnienie.
Wiesz co?
Jakie dżówno.
Ale wolę to. Nie, w sumie to może być na daleko, a tam to nie.
Jakie dżówno.
Ja nie mogę wyjść na live'a.
To nie wchodź.
No to mogę ci powiedzieć?
Na żywo.
Chyba idzie, idę stąd na la.
A, masz P M-a.
Nie, epicką A R-kę ma.
Legendarnego.
W sensie, tak, epicką A R-kę.
Chcesz się zamienić?
Za A R-kę czy P M A?
Patrz, patrz na te uszy.
Za A L.
Ja P D.
Ja nie mam lepszy A L. Gdzie my idziemy teraz, Kacperek?
E, chodź na tego bossa.
A nie wiem.
Tam jest medalion. A nie, teraz medalionu w grze nie ma. Nie, są!
Ja mam zieloną A L.
No są, dwa są.
Dawaj, chodź na jakiegoś bossa.
No właśnie, a co robię? Ty, ma, ty, masz, te, ty masz teleporta.
Gówno.
Ej, co wylosuję, ty muszę...
No tak.
Ej, jaką broń wylosuję, ty muszę się strzelać. Tymczasem apteczka.
Kacper, ty też tam miałeś
Tym.
A R-ka.
telefon. Ty też tam miałeś tą maskę.
Nadal trwa live'ik.
No, trwa.
No, na jak?
A już z ponad pół godziny teoretycznie.
Ty zrobiłeś trzy live'y u mnie pokazał. Aha, dostałem obrażenia jakoś.
No tak, trzy live'y, bo tam były przerwy.
Nawalam. czterysta, pięćset, sześćset, siedemset.
Ale urwał. Ło, bosik.
siedemset czterdzieści.
Bosik.
Tysiąc, tysiąc będzie. Nie! A.
sześćset, sześćset,
Ta Erka jest do
Czemu nie...
sześćset.
dziury.
Łapię.
Ta Erka jest do dziury.
Czemu mi to zadało H P?
Aha.
Nie wiem.
sześćdziesiąt. Spam, spamimy.
Też umiem.
Max P M A. P M A nawalaj.
Uff! No fajnie.
Uż, fajnie.
Ja mam P M A.
Uciekaj.
No co ja robię?
Uciekaj. Uciekaj.
<laughs> Ja P D.
Cofamy, cofamy. Gdzie on? Masz poty.
Ja P D, co tu się dzieje? Prawie spadłem.
Szybko, trzeba go zabić.
Nie, ja zginę.
I co to był za klacz?
Uciekaj, Kacper, ja z nim dam radę.
Biorę mini... Bio... Nie, ja sobie... Ja muszę... Ej! Giń! Giń, Bambiku. O, on zginął.
Dead.
Ale Bambi!
A Elka moja. Nie, pompa. Bierz sobie.
To jest pompa.
Dobra.
Ej.
O, nie, najpierw mini! To mój, to mój big. Big.
Dobra.
No, w końcu.
Idziemy na
Ej.
Ej, a przypadkiem ty nie wolałeś tej oni?
kolejnego.
Nie właśnie tak, ale wiesz, epicka, mityczna.
Mityk to mityk.
Dawajcie teraz na tego idziemy.
Ej, gdzie jest ta taka dziewczyna, boss?
E, poczekaj, daj na mapę.
Ona chyba do... Ona jest na zgór...
Tutaj, do Jodemu.
A nie, to ona się żyje.
tutaj.
Nie.
I chodźmy na kolejnego.
Gdzie ty poszedłeś? Gdzie ty poszedłeś?
Tutaj jest kolejny boss.
Aha, faktycznie, no dobra. Ja tam jadę autem już.
A potem... A potem kolejny. Wiktor do mnie dzwoni.
No to nie odbieraj. Powiedz, że mam... Powiedz, że teraz prowadzę live'a.
Nie. Ja mogę w każdej chwili sobie.
Siema.
Jestem przy niej. Kto cię zabił?
Fall damage.
Na pewno. Po co mi tą dupkę?
O, o.
Wiktor do mnie dzwoni.
Ten po, napisz mu, że mam live'a aktualnie. Napisz mu, że prowadzę live'a.
Ja mu napisałem. Proszę.
On ma dwieście K P.
No, to ma... Nie, ten bot nie ma, ten boss. Ty weźmiesz pompę.
Ja mam tą pompę.
A nie chcesz tej?
A to jest wartownik.
Nie.
On ma taką samą. On też ma wartownika.
A skąd wiesz?
No bo wyrzucił właśnie.
O, sorry.
Czekaj, ja
<laughs>
Sorry, mordo.
Dawaj, a...
Dawaj aptekę.
Chodź. Daj, mogę?
To moja. Posuń się.
Odsuń się.
I put me.
Dwa go.
<laughs>
Dwa. Kup od niego lifta.
Put
Nie.
trzysta golda.
Czuć od niego spalenizną.
Co? No dobra. Aha! Gdzie?
Na kolej... Nie zabij kolejnego bossa.
A gdzie? Tu?
Gdzieś tutaj on jest.
Tu, tu jest jeszcze medalion, ale nie, nie zdążymy.
Zalew zapomnienia. Zalew zapomnienia jest dobry.
Tam już nie zdążymy.
Dobra, lecimy tam, gdzie popadnie.
Ty, ten by się przydał, auto by się przydał, auto by się przydał.
Dwóch to do Ja szukam u bandaża.
Typo? Nie. Ja, ja szukam auto.
Ja chyba jutro robię live'a.
Abra, abra, kadabra.
Okej.
Z kamerką.
Z kamerką?
Widzowie, będzie twarz Kacpra.
Właśnie, a gdzie? Na TikToku?
Mam typa.
A na TikToku, Kasper?
Cicho.
Poszło.
Niespodzianka.
To niespodzianka będzie.
A na TikToku czy na YouTubie?
Na YouTubie, bo nie mam jeszcze tysiąca obserwacji. Mam e, dziewięćset sześćdziesiąt cztery.
A, a YouTube Studio? Znaczy TikTok Studio?
Na komputerze to jest.
Bad girl, bad girl.
Forever.
Abra, abra,
No wiem, jak to było.
Forever.
kadabra,
Umiecie dobra?
kadabra,
Co?
Widzowie?
kadabra.
To napiszcie na czacie, kto umie dobra.
No ja, ja mam dubla.
Co napisać na czacie?
Kto umie double ten?
Łukasz, Łukasz nie, to to chyba jest dobre.
Mogę pokazać, ja w miarę umiem.
Buda mi. O!
Nie martwcie się o dobre.
Dawaj, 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 na, da, o, medaliony.
Ja umiem też nawet dobra. O.
No nie odchodź ode mnie, bo tu medaliony idą.
Wracam, wracam. Um, trzy, dwadzieścia osiem.
Nic. szesnaście, trzydzieści trzy. Mało mam.
No co robię?
Pomagam.
Dwójka.
Buda mi.
Mało. Pomagam.
Z wulka. Zabij go.
Tylko... To jest moja podłoga.
On ma dead.
Leży. Tam. Mało mam. Nie, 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 nie! On, on, on tu idzie. Ściankę tu postaw. Strzelaj do niego, strzelaj! Strzelaj! Widzowie, zaraz kończymy live'ika.
On dobry.
Dobry, w sensie dokończymy tą rundę i koniec live'ika.
Aha.
Siema, siema.
Ty już dawno byłeś.
Widzę go.
Wiem.
O nie, o
Ła.
Jaki N P C.
nie, o nie. Mini masz, mini, mini, mini się opłaca bardziej.
Cicho.
Mi. No czemu ty nie wypiłeś tych mini, bocie?
Dobra, widzowie, kończymy odcineczek.
Live'ika.
Live'ika, <laughs> przepraszam. I